Czy na najbliższym zakręcie wolno ci wyprzedzić ten pojazd z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym, masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt odblaskowy bezpośrednio za pojazdem lub na nim? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący jest obowiązany zatrzymać pojazd przed jezdnią przy linii złożonej z trójkątów? Odpowiedź nie. Czy chcąc wysadzić pasażera, masz prawo zatrzymać pojazd na jezdni w miejscu, w którym się teraz znajdujesz? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do drogi z pierwszeństwem przejazdu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przejeżdżając obok stojącego pojazdu wykonujesz manewr wymijania? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni, masz obowiązek umożliwić wjazd pojazdowi ciężarowemu z przyczepą? Odpowiedź tak. Czy podczas kierowania pojazdem masz obowiązek stale zachowywać ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować jedynie ostrożność? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji możesz zatrzymać pojazd za znakiem na poboczu? Odpowiedź tak. Czy postąpisz właściwie umieszczając ostrzegawczy trójkąt odblaskowy w odległości 30 do 50 metrów za pojazdem, który uległ awarii na drodze ekspresowej? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji należy zatrzymać się przed widoczną linią bezwzględnego zatrzymania, stop? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zastosować się do pionowego znaku ostrzegawczego ustąp pierwszeństwa? Odpowiedź nie. Czy włączenie świateł awaryjnych i umieszczenie trójkąta ostrzegawczego w odległości 50-70 metrów za pojazdem jest prawidłowym sygnalizowaniem jego awarii na autostradzie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd szynowy?
Odpowiedź tak. Czy ten znak ostrzega, że zbliżasz się do skrzyżowania z wlotem drogi jednokierunkowej występującej z lewej strony? Odpowiedź nie. Czy widoczny sygnał żółty zawsze oznacza zakaz wjazdu za sygnalizator? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji umieszczone po prawej stronie na linii przerywanej odblaskowe elementy punktowe barwy białej rozdzielają pasy ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji możesz przejechać obok rowerzysty z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz obowiązek zatrzymać się przed skrzyżowaniem? Odpowiedź nie. W jakich warunkach masz prawo włączyć tylne światła przeciwmgłowe? Gdy widoczność w obfitym deszczu jest ograniczona do 60 m. Gdy widoczność w gęstej mgle jest ograniczona do 100 m. Gdy widoczność podczas opadów śniegu jest mniejsza niż 50 m. Odpowiedź C. Gdy widoczność podczas opadów śniegu jest mniejsza niż 50 m. W jaki sposób oświetlają drogę przed samochodem osobowym światła mijania? Prostopadle. Symetrycznie. Asymetrycznie. Odpowiedź C. Asymetrycznie. Czy dopuszczalne jest holowanie samochodem osobowym na autostradzie do najbliższego wyjazdu lub miejsca obsługi podróżnych? Nie. Tak. Tak, ale jadąc z maksymalną prędkością 20 km na godzinę. Odpowiedź A. Nie. Ile wynosi maksymalnie dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu ciężarowego o dopuszczalnej masie całkowitej do 3,5 tony i przyczepy kempingowej? Odpowiedź B. 18,75 metra. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach mijania? A, B, C. Odpowiedź C. C.
Jaka jest dopuszczalna prędkość pojazdu z urządzeniem wystającym do przodu więcej niż 1,5 metra od siedzenia dla kierującego? 40 km na godzinę na obszarze zabudowanym. 60 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. 30 km na godzinę bez względu na obszar, w jakim się porusza. Odpowiedź B. 60 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. Jaka jest dopuszczalna prędkość samochodu osobowego z przyczepą na tak oznakowanej drodze? 70 km na godzinę za znakiem zakazu. 50 km na godzinę, 40 km na godzinę. Odpowiedź B. 50 km na godzinę. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący ABS stosowany w pojazdach? Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. W każdych warunkach skraca drogę hamowania. Zapobiega zerwaniu przyczepności kół napędowych podczas rozpędzania pojazdu. Odpowiedź A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. Jak długo pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę uprawnia do kierowania pojazdem? Odpowiedź B. Przez okres 24 godzin od chwili zatrzymania. Jaki jest cel stosowania systemu ABS w samochodzie osobowym? Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Zapobieganie przed wpadnięciem pojazdu w poślizg, niezależnie od jego prędkości i warunków na drodze. Ułatwianie pokonywania zakrętów. Odpowiedź A. Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Którym z wymienionych zespołów pojazdów możesz kierować, mając prawo jazdy kategorii B? Samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony z przyczepą lekką. Ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami. Samochodem osobowym z przyczepą, których łączna dopuszczalna masa całkowita wynosi 4,5 t. Odpowiedź A. Samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony z przyczepą lekką.
Jakie musisz spełnić wymagania, żeby odzyskać uprawnienie do kierowania pojazdem, które zostało cofnięte za przekroczenie prędkości o więcej niż 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym? Odpowiedź B. Jesteś zobowiązany spełnić wszystkie wymagania stawiane osobie, która pierwszy raz ubiega się o uprawnienie do kierowania pojazdami.